Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ostatnie spotkanie, a ja mam ciągłe takie niedosyty, czego nie powiedziałem, czego nie dopowiedziałem, co by warto było powiedzieć. I może to wczorajszego dnia mówiliśmy dosyć dużo o płciowości, o seksualności, jak to woli. I jest jeszcze jeden ważny temat do dopowiedzenia w tym, na tym polu, a mianowicie wielką troską nas dorosłych jest to, co zrobią nam z naszymi dziećmi, co się stanie z naszymi dziećmi. Czyli wychowanie dzieci, ale w tym kontekście właśnie seksualności, płciowości. Ono jest dzisiaj ważniejsze niż kiedykolwiek, dlatego że zagrożeń jest znacznie więcej niż kiedyś. Co więcej, zagrożenia są organizowane przez profesjonalistów. Ja znam jedną niezawodną receptę na wychowanie seksualne dzieci. A mianowicie ład w tej dziedzinie w małżeństwie rodziców. Jeżeli będzie prawdziwy ład w dziedzinie płciowości, będą żyli najpierw w czystości do ślubu, potem w czystości małżeńskiej, przy tym mam nadzieję, że rozróżniamy terminologię, że w czystości przedmałżeńskiej oczywiście nie ma pobudzenia, celowego pobudzenia seksualnego, oczywiście współżycia również, ale to nie tylko chodzi o współżycie. Natomiast w czystości małżeńskiej, normalnym etapem, elementem czystości małżeńskiej jest oczywiście współżycie. Ono należy do czystości małżeńskiej i gdyby ktoś z tytułu widzimisię odmawiał współżycia w małżeństwie, to jest element nieczystości. To jest sprzeczne z wolą Stwórcy, bo on to tak zaplanował, a nie inaczej. Więc jeżeli będziemy mieli swój ład jako rodzice, to ten ład niejako przez skórę przejdzie na dzieci. Jeżeli będziemy mieli swój nieład, to żadne szkoły nie pomogą, żadne techniki, żadne sposoby, żadne metody nie pomogą. Dzieci będą skażone. No, najprostszy przykład. Mały Jasiu drapie się za łóżkiem. Co powie mamusia? Nie drap się za łóżkiem. Nie wzbudza to w niej żadnej emocji. Ale mały Jasiu podrapał się w kroczku. Ty świntuchu! Mówi porządna mamusia. I mały Jasiu wie, że od pasa w dół są świństwa. Nie wpadłby na to sam nigdy.
Dziecko pyta o tysiąc rzeczy dziennie. Mamy wiedzą, jak dzieci potrafią zadręczać pytaniami. I przeciętna matka z anielskim spokojem po raz dziesiąty odpowiada na to samo pytanie, bawi się tymi odpowiedziami. Dopóki dziecko nie spyta, skąd się wziąłem. Nie widzisz, że prasuję? Nie mam czasu. Jutro porozmawiamy. Idź do taty, do babci. No przecież dziecko nie jest głupie. Widzi, że coś tu jest nie tak. Że spytało o coś nieodpowiedniego, prawda? Rodzice, którzy mają spokojne spojrzenie na tą sferę, oczywiście nie wpadają w panikę w tym momencie. A tak na marginesie myślę, że jest tu paru rodziców i paru dorosłych też. Skąd się biorą dzieci? Bo to jest pytanie podstawowe każdego. Kapustę słyszałem, tak? Bocian, kapusta, na Allegro można kupić, w sklepie na przecenie. Ale tak zupełnie poważnie, jak dziecko pyta, skąd się biorą dzieci, i tatuś powiedzmy ma hopla na punkcie seksu, tylko myśli kategoriami pozycji, to od razu leje. Smarkacz pyta o pozycję współżycia z mamusią, tak? Dziecko pyta o coś zupełnie innego. O to, co je interesuje. A co dziecko interesuje? To, co mówiliśmy. Cztery rzeczy. Miłość, miłość, miłość i miłość. Czyli dziecko pytając, skąd się wziąłem, pyta, czy wziąłem się z miłości. I słyszy jakieś brednie o bocianach. A jak jeszcze na przecenie, to jeszcze zaburzone y, poczucie wartości swojej, że ono nie było ważne. Jak to y, dla dzieci jest ważne, to przeżyliśmy na własnej skórze. Mamy trójkę dzieci. Marysia, dwa lata później Janek, dwa lata później Urszulka. Marysia poszła do szkoły, więc tam miała te siedem czy siedem i troszkę. Na początku roku rodzona, więc trochę ponad siedem. Czyli Jasiu miał trochę ponad pięć, Ula trochę ponad trzy. Jasiu nie gadał za bardzo, bo nie było powodu, tak? Yy, więc przychodzi Ulka, trzyletnia, z Jankiem pięcioletnim, za rączkę solidarnie jak rzadko, do mamusi i z tonem pretensji, w imieniu oczywiście obojga, mówi: mamusiu, a bo wy nas mniej kochaliście niż Marysię. O, a to dlaczego? Bo na Marysię czekaliście i modliliście się dziesięć lat, a na nas tylko po dwa lata. To był problem dzieci, tak? Więc żona wyjaśniła ze spokojem, że jak modliliśmy się i czekaliśmy na Marysię, to jednocześnie czekaliśmy na Jasia i na Urszulkę, a Pan Bóg po kolei dzieci dał. Aha, problem się rozwiązał. A? Więc my musimy trochę rozumieć też dziecko, o co pyta. I dalej, dzieci są oczywiście narażone już od przedszkola na skażenie tej sfery przez rówieśników. I przykład z życia. Sześcioletnia dziewczynka, która wszystko wiedziała, co chciała wiedzieć. Gdzie była, zanim się urodziła, no to jest jasne, tak? Mamusia ją urodziła, ale gdzie była, zanim się urodziła? No u mamusi w brzuszku, pod serduszkiem.
I było do tego potrzebne nasionko tatusia. Bardzo ważna informacja, którą wiele mamuś przeacza. Tatuś też jest do czegoś potrzebny w tym wszystkim. Więc było do tego potrzebne nasionko tatusia, było u mamusi pod serduszkiem. Jak się urodziło, to raczej chłopcy pytają, bo to jest strasznie ciekawe. Było w środku, jest na zewnątrz, tak? Dla dziewczynki to, to, to nie jest technicznie jakoś tam problem, ale dla chłopaka problem. No było w środku, jest na zewnątrz. Jak się urodziło? Przez kanał rodny. Specjalny kanał do rodzenia, który się rozciąga i dziecko wychodzi jak kosmonauta w przestrzeń z taką rurą, w której ma tlen, prawda? Potem tą rurę można odciąć, bo zaczyna sam oddychać. Cuda bajki można opowiadać na ten temat. Żadnych świństw, tak? I dziewczynka to wszystko wiedziała. Ale dzieci w przedszkolu wiedziały lepiej. Jak je uświadamiała, to dzieci powiedziały, tam dobrze popytaj, jak z tym nasionkiem tatusia jest, zobaczysz, zobaczysz, tak? Dziewczynka, przypominam, sześcioletnia, wraca z przedszkola, jeszcze drzwi na klatkę schodową niezamknięte, buzia otwarta. Mamusiu, a to nasionko tatusia, jak ono się w tobie znalazło? Pytanie, na które oczywiście należy odpowiedzieć. Mamusia, zbierając myśli, żeby spokojnie to przekazać, zaczyna, wiesz, normalnie. I w tym momencie dziecko pyta, aha, tak myślałam. I poszło się bawić. Co było treścią pytania? Czy normalnie w miłości, tak jak rodzice mówili, czy są jakieś świństwa, jak mówiły dzieci w przedszkolu? Oczywiście dzieci gadały głupoty, nie ma żadnych świństw, wszystko jest normalne. Zobaczmy, jak łatwo z pozycji rodzica można zranić dziecko, zwłaszcza to małe dziecko, którego nie rozumiemy, zwłaszcza my mężczyźni. Kiepsko rozumiemy yy, małe dzieci, kobiety tu mają znacznie większy dar. I jeszcze jedna ilustracja, jak to, jak to my dorośli dzieciom wciskamy różne właśnie takie pomysły z naszych zranień. Dwóch chłopców, tam trzy i trochę, pięć i trochę, w pokoju zamknięci wieczorem. Tata słyszy jakąś dziwną rozmowę, przykłada ucho do szyby w drzwiach i słyszy wyraźnie, że młodszy pyta starszego, czy syna się robi na boczku czy na brzuszku. No nie. Tego już za wiele. Wparował do pokoju, żeby zrobić porządek i co zobaczył? Chłopcy klęczą przed świętym obrazkiem i młodszemu się pomyliło, czy jest w imię Ojca i Syna, czy w imię Ojca i Syna. Więc jakby ktoś nie wiedział, to syna się robi na brzuszku, tak? I kochani, jesteśmy w kościele, pobożni, normalni ludzie, na których świat co chwilę bodźcami seksualnymi. I oczywiście wszyscy pomyśleliśmy, że dzieci się modliły, prawda? I księża świątobliwi również. Nasze pierwsze skojarzenia idą w tą stronę, dlatego że tak nas świat bombarduje. Popatrzcie na reklamy. Jak nie będzie przemocy, to będzie seks. Jak nie będzie seksu, to będzie przemoc.
Ewentualnie niektóre reklamy są jeszcze na taką dobrą, dobrą atmosferę rodzinną. Rodzinka se siedzi na trawie, piknik i zjada jakieś tam. To też jest trzeci taki motyw, ale te dwa pierwsze są zdecydowanie najczęściej występujące. Także jeszcze jeden motyw z tego wychowania, bo ja, ja o tym dzisiaj nie, nie chcę w ogóle mówić, ale takie króciutkie tylko migaweczki do powiedzenia. Jest bardzo trudny okres w wychowaniu, kiedy dziewczynki dojrzewają, a chłopcy jeszcze nie. Chłopcy tam dwa lata później, powiedzmy, średnio. Więc dziewczynki już się interesują chłopakami, ale nie tymi z klasy, tylko tam gdzieś wyższymi. Więc ci chłopcy się obrażają, buntują, głupie baby, wchodzą w tą konwencję, głupie baby. Nigdy do żadnej się nie odezwą. Oczywiście dwa lata później, jak go tam hormony poruszą, no to tam ciągnie za włosy, żaby do tornisa. Udaje, że się nie interesuje, ale nie może się nie interesować, bo tak, tak, tak ciągnie. I, te, i z tego, z tej blokady, ja nie, nie, nie przyznam się przed nikim, że mnie baby interesują, niektórzy mężczyźni nie wyrastają przez całe życie. To jest dramat. Każdy normalny mężczyzna, podkreślam, każdy normalny mężczyzna, i mąż, i kapłan, i żyjący samotnie, jest zainteresowany kobietami. Tak Pan Bóg go stworzył. Nie w rozumieniu świata, że do łóżka chce ciągnąć, tak, bo świat to prymitywizuje i sprowadza do, do tego poziomu. Nie. Jest zainteresowany, bo chce dobrze wyglądać w oczach kobiet. I mądre parafianki raz po raz powiedzą swojemu proboszczowi. Nie to, że ma śliczną sutannę, czy że ładną fryzurkę. Bardzo księdzu dziękuję za to kazanie dzisiejsze. Ja dzisiaj to, to było niesamowicie mądre. Ja dopiero zrozumiałem, że ja prawdopodobnie, no, no tak, no co tu dużo gadać, ja krzywdzę męża przez dwadzieścia lat. Ja dopiero dzisiaj zrozumiałem, że ja muszę inaczej go traktować. Ja, ja bardzo księdzu dziękuję, to było niesamowicie mądre, dla mnie odkrywcze. I taki ksiądz na drugi tydzień będzie dwa razy dłużej przygotowywał kazanie. Tak, bo kobieta zauważyła to, co w nim jest najbardziej męskiego, mądrość. To już mówiliśmy o tym, jak kobiety bardzo mało mobilizują mężów do wzrastania w mądrości, jak bardzo niechętnie chwalą ich mądrość. Oczywiście w podtekście jest kompleks, albo co, jestem głupia? Będę się zachwycać jego mądrością? Nawet jak widzi, że on jest coś mądrego zrobił, to udaje, że nie widzi, żeby nie wyszło, że ona jest głupsza, tak? Jeżeli jest taka niepisana rywalizacja, to tak się dzieje.
I tak jak my, mężczyźni, jesteśmy zainteresowani tym, żeby kobiety patrzyły na nas, no to jest prawdziwy facet. Jaki on jest mądry, jaki odpowiedzialny, jaki prawy. Tak, tak chcemy wyglądać w oczach kobiet. Chcemy, normalni mężczyźni. I tak samo wy, kobiety, chcecie być podziwiane przez nas. I co prawda jedna mówi, że ona się maluje i ubiera dla siebie. I nawet jak tak myśli, to bzdury gada. Bo i tak to robi dla mężczyzn. Bo tak jest stworzona. Chce widzieć uznanie dla dobra, dla wrażliwości, dla piękna, które stanowi sobą, ale również dla piękna, które, które tworzy. Pięknie zaaranżowany dom, pięknie podane kanapki, ślicznie ubrane dzieci, tak, to wszystko. My mężczyźni kiepsko to zauważamy i dlatego tak nam jest ciężko, że nie dajemy sobie tego, czego potrzebujemy. O tym już była mowa. A więc ważnym zadaniem rozwojowym dla mężczyzn szczególnie jest to, żeby uznali przed sobą samym tak, kobiety są dla mnie ważne. I jeżeli ksiądz nie uzna tego, że kobiety są dla niego ważne, bo są, to będzie się dziczył, będzie, no, źle się będzie do tych kobiet odnosił. Jeżeli mąż nie uzna, że kobiety są dla niego ważne, będzie całą, no całe życie może trwać w konwencji. Znam takich z poradni również takich panów, którzy całe życie trwają w konwencji głupie baby. Ta jego żona wytrzyma, bo w gruncie rzeczy jest to dobry chłop, tylko tak gada. Ale córka pozwoli tak się traktować i być może nie wytrzyma. Syn tak będzie traktował swoją żonę i być może ona nie wytrzyma. A i tak najbiedniejszy jest facet, ma pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt lat i on ciągle musi udawać, że jest kimś innym niż jest. Nie jest mężczyzną, czyli nie jest zainteresowany kobietami. No. Są mężczyźni, którzy opowiadają wyłącznie kawały o głupich babach. Ze wszystkiego można się pośmiać, tak? Ale idzie kobieta, na, jak się, jak się zawoła yy, na ulicy człowieku, to żadna kobieta się nie, ode, nie, nie obejrzy. Ha, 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 ha. Można się i z tego pośmiać.